Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić jajko z efektem metalu lub starego srebra. Potrzebne nam będą do tego projektu styropianowe jajko, w moim przypadku 12 cm, dwie farby akrylowe, biała i czarna, zawieszki w kolorze srebrnym, takie jak do bombek, folia metalowa, również w kolorze srebrnym, taśmy ozdobne, też w kolorze srebrnym lub czarno-srebrnym. Są to bardzo fajne taśmy. Ja ich używam nie tylko do jajek czy bombek, ale również do różnych szkatułek w scrapbookingu, klej termiczny, dżety w kolorze srebrnym lub przezroczyste, oczywiście pędzelki, forma akrylowa, w zasadzie połowa formy akrylowej w kształcie jajka, dużo mniejsza od jaja styropianowego, motywy z serwetki lub z papieru ryżowego, papier ścierny, bardzo drobnoziarnisty na gąbce, klej introligatorski, tasiemki ozdobne do wykonania dekoracji, kryształki, w tym przypadku są to formy akrylowe, mniejsze lub większe, z dziurkami, które można doczepić, dowiązać. Wyglądają bardzo fajnie. Jak widzicie, są różne kształty i różne rozmiary. Będę potrzebować także gąbki, szmatki bawełnianej oraz lakieru w sprayu. W tej chwili przystępuję do zaszlifowania formy styropianowej, ale będę szlifować tylko z jednej i z drugiej strony, tam dokładnie, gdzie w tej chwili przyłożyłam jajko akrylowe, ponieważ tutaj wykonam dekorację techniką serwetkową decoupage. Dzięki temu, że użyłam papier ścierny na gąbeczce drobnoziarnisty, forma jest naprawdę bardzo gładziutka. W tej chwili mogę sobie odrysować motyw, na przykład owalny ołóweczkiem, ale ja wolę odcisnąć sobie formą akrylową, tak jak w tej chwili widzicie. Jedna strona i przykładam sobie z drugiej strony i odciskam również. Używam tylko trochę siły, a mam idealny kształt. Będę wiedziała, gdzie nanieść podkład, klej, gdzie przykleić motyw serwetkowy. W tej chwili nakładam sobie białą farbę akrylową właśnie w miejscu odciśnięcia jajka akrylowego.
W moim przypadku nakładam jedną warstwę, ponieważ bardzo ładnie zeszlifowała mi się warstwa styropianu. Oczywiście z tego względu też, że użyłam styropianu produkcji polskiej. Pamiętam o tym, aby przeszlifować po wyschnięciu oczywiście te miejsca, które w tej chwili pokryłam farbą akrylową. Przeszlifuję tym samym papierem ściernym na gąbeczce. Dzięki temu uzyskam idealnie gładką powierzchnię. W tej chwili wyrywam sobie motyw serwetkowy w kształcie, który mi się tutaj idealnie dopasuje do kształtu jajeczka. Można oczywiście też wyciąć, ponieważ w tym przypadku krawędzie i tak będą przysłonięte dekoracją z folii aluminiowej. Ja jednak wolę wyrwać z przyzwyczajenia tę serwetkę tak po prostu. Pamiętam o tym, aby oddzielić warstwy, pozostałe dwie warstwy serwetki i zostawiam tylko tę warstwę górną z nadrukiem. W tej chwili na miejsca, które wcześniej malowałam farbą akrylową, nakładam klej do decoupage, cieniutką, ale bardzo dokładną warstwę i przykładam serwetkę, naciągam ją dokładnie i od środka na zewnątrz wygładzam pędzelkiem, jednocześnie doklejając do powierzchni styropianu. Jedna i z drugiej strony druga. Teraz urywam sobie dość spory kawałek folii aluminiowej i delikatnie gniotę ją, rozprostowując jednocześnie, a raczej ugniatając te zgniecenia, aby nam się one nie wyprasowały, a jedynie przygniotły. Robię to w ten sposób, aby uzyskać właśnie taką fakturę zgniecionego metalu. Można to zrobić kilka razy, wygładzić, tak jak widzieliście, gumowym wałeczkiem, ale można równie dobrze też uklepać dłońmi. Przymierzam, czy aby na pewno wystarczy mi folii. Widzę, że wystarczy. W tej chwili nakładam klej introligatorski, którym pokrywam pozostałą część jajka, tę niepomalowaną oraz niezeszlifowaną papierem ściernym, bo jak wiecie, nie ma potrzeby, ponieważ warstwa folii zakryje nam ewentualne nierówności styropianu. Kleju nakładam dość sporo, tak jak widzicie mam mocno nasączony pędzelek, ale też nie może mi ten klej ściekać, dlatego rozsmarowuję go bardzo dokładnie. Można pozostawić na chwilkę, żeby klej troszkę stężał I w tej chwili oklejam jajko folią aluminiową, pamiętając o tym, aby ta część błyszcząca pozostała jednak na zewnątrz. Nie muszę się przejmować, aby było to idealnie gładkie, ponieważ jeśli powstaną mi ewentualne zagniecenia, mogę je docisnąć i doprasować do powierzchni jajka. Tutaj, jak widzicie, odchylam sobie pozostałości folii i obcinam je nożyczkami. Ta granica nie musi być idealnie, idealnie owalna, ponieważ dodatkowo użyję sobie tutaj różnych ozdobników, aby pozbyć się wszelkich niedoskonałości. Jak widzicie, jeszcze sobie wyprasowałam wałeczkiem. Jeśli nie macie wałeczka, to można użyć łyżeczki i wygładzić folię aluminiową. Bardzo ładnie tutaj nam się to wszystko dokleiło. W tej chwili używam farby akrylowej w kolorze czarnym, aby pokryć całą tę część metaliczną jajka i wetrzeć w zagniecenia czarny kolor. Jajko odkładam, aby chwilkę przeschło, a w tej chwili będę rozginać zwykłe, jak mówiłam wcześniej, zawieszki do bombek. One wyglądają bardzo tak świątecznie, bożonarodzeniowo, jak przyzwyczailiśmy się w przypadku bombek, natomiast kiedy je rozegniemy, powstanie nam kwiatek. I teraz mogę sobie również czarnym kolorem farby akrylowej przyciemnić tę zawieszkę, czyli jakby zniwelować ten bardzo błyszczący srebrny kolor i pozostawiam zawieszki do wyschnięcia. Teraz bawełnianą ściereczkę moczę w wodzie i będę pozbywać się nadmiaru czarnej farby z części metalowej jajka. Wycieram dokładnie, aby odkryć srebrny kolor. Oczywiście to już nie będzie tak błyszczące jak w przypadku srebrnej folii. Wycieram sobie nadmiar czarnej farby, ale uważam jednak, aby zostawić kolor czarny w zagnieceniach. No i oczywiście uważajcie, aby nie pobrudzić sobie części okienka z dekupażem. Już widzimy, że fajnie to wygląda. Zobaczcie, przymierzam sobie zawieszkę idealnie. Na tym etapie lakieruję jajeczko, czy to lakierem w sprayu, czy lakierem akrylowym, posługując się pędzelkiem. Ja jednak wolę tę wersję, kiedy popryskam.
I w tej chwili przymierzam ozdoby, w której kolejności wkleić dżety. Ja wybrałam tę pierwszą, czyli dżety będą szły na pierwszy ogień, w miejsce, gdzie kończy nam się serwetka, zaczyna folia aluminiowa. Tutaj przykleję sobie kryształki, czyli dżety. Dodatkowo podklejam je klejem termicznym, pomimo tego, że one jednak są z przylepcem, dlatego że te ozdoby niejednokrotnie będą długo wisiały nad kaloryferem w naszym mieszkaniu, w oknie, będą podane różnym warunkom atmosferycznym, że tak się wyrażę. Dlatego wolę się tutaj upewnić, że te dekoracje mi się nie poodklejają i mimo wszystko przyklejam je dodatkowo na klej termiczny. W tej chwili już nam to bardzo fajnie wygląda, ale dołożymy sobie jeszcze taśmę w kolorze czarno-srebrnym, ponieważ taśma ta ma motywy w pewnych odstępach, to naklejając je możemy sobie regulować długość tej taśmy, jaką potrzebujemy. Zawsze jest taka możliwość, że nam się ten motyw ładnie tutaj zmieści, że nie będzie tak, że na przykład zostanie nam za jedno za duże miejsce lub wejdzie połowa motywu. Tutaj możemy sobie regulować właśnie dzięki tym niteczkom. Ja niestety mam jeszcze tendencję do wychodzenia poza kadr kamery. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale za chwilę, o już teraz, będzie widać, że nakładam punktowo klej termiczny i dociskam pojedyncze elementy tej taśmy dekoracyjnej. Tak to wygląda. Jedna i druga strona, jak widać, gdzieś tam spod spodu. I w tej chwili dopasowuję sobie kryształek. Ja wybrałam akurat ten największy, idealnie mi tutaj pasuje. I zawieszka. Tak, prezentuje się świetnie, stylistycznie bardzo fajnie nam pasuje. Nawlekam na drucik od zawieszki kryształek, a następnie nakładam tę część dekoracyjną zawieszki, można powiedzieć w naszym przypadku zaślepkę, i wbijam po prostu pod ukosem w jajko styropianowe. Jak widzicie, ja tutaj w tej chwili tę zawieszkę z kryształkiem umieściłam od tej szerszej części jajka, jednak ostatecznie zdecydowałam się jednak, aby ta zawieszka wisiała od tej części bardziej spiczastej i tak też zobaczycie w efekcie końcowym.
Z drugiej strony jest już wbita zawieszka do umieszczenia tasiemek, aby to jajeczko mogło nam wisieć. I wykonuję sobie tutaj dekorację złożoną z kilku kokardek. Oczywiście przykleiłam je na klej termiczny. W tej chwili formuję taki pióropusz jakby i w zasadzie jajko jest już gotowe. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do tworzenia podobnych projektów o stylistyce metalu. Zapraszam do naszego sklepu Kreateria we Wrocławiu przy ulicy Grabiszyńskiej 9. Zapraszam również na nasz profil facebookowy Kreateria oraz na naszą stronę internetową kreateria.pl.